Dlaczego zasługujemy na szansę? Ponieważ całą swoją dotychczasową pracą udowodniliśmy, że jeżeli coś jest dla kogoś ważne, zawsze znajdzie się możliwość na to, by odpowiednio się zaangażować. Ta wieloletnia praca dała nam mnóstwo wiedzy. Nie tylko poznaliśmy problemy, z jakimi borykają się mieszkańcy naszego miasta, ale też nauczyliśmy się znajdować sposoby na ich rozwiązywanie. Współpraca z instytucjami, jednostkami, zakładami pozwala nam pomagać tym, którzy licznie się do nas zgłaszają. A zaufanie mieszkańców, ich sympatia, wyrazy uznania i podziękowania są najlepszym dowodem na to, że tą pracę wykonujemy dobrze. 16 listopada każdy będzie miał możliwość pójść i zagłosować. Dając nam szansę, sprawicie, że będąc radnymi będziemy mogli nie tylko pomagać, ale też współdecydować o najważniejszych kwestiach waszego życia. Liczymy na was tak, jak do tej pory wy mogliście liczyć na nas.